To jest kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj ym, jestem na ym, serwerze Aternos. Wiem, Aternos. No, są lagi na Aternosie. Na każdym serwerze Aternos są lagi, ale ym, myślę, że ten serwer jak na Aternosa, ym, ten serwer jak na Aternosa, mm, czekajcie, co ja miałem powiedzieć? Serwer jak na serwer ym, Aternos jest dosyć dopracowanym serwerem. Na przykład jest ochrona spawnu, że na przykład nie można niszczyć, ale ja mam opa, więc mogę. Ym, nie można bić, sorry, a tutaj jest, widzicie. Ym, jest regulamin, nie wolno lagować serwera, nie wolno się podszywać pod administrację ym, youtuberów. Ym, jakby co, ja regulaminu nie robiłem. Nie wolno się wyzywać przy administracji. Przy administracji? Chyba tutaj chciano napisać przy administracji. I, i. Dlaczego są dwa i? I przeklinać, bo za to mutę na piętnaście minut i jak bardziej wulgarnie, to na jeszcze, to na jeszcze dłużej. Nie można wykorzystywać bugów serwera. Ta zasada mi się nie podoba, bo na przykład jakby ktoś chciał zro- zrobić jakąś kopiowarkę diamentów, to, to no niestety nie można by było. Nawet jest usuwanie itemów, co trochę mniej laguje serwer. Ym, teraz czekaj, pokażę, jakich ludzi mamy w administracji. Właściciel Doskarety jest teraz na serwerze. Właściciel Agentix. Agentix powinien dostać ym, ba bana, bo oskamował mnie ten na na ten, na R G M C na jeden siedemnaście Hardyzie. Ukradł mi wszystko z mojej bazy. Moderator Leniwy Kociak już, czekaj, ja już jestem elitą, ale per se, set rank, czekaj, Leniwy Kociak, moderator. Dobra, jestem już moderatorem. Elita Wojtek dwa K trzy trzynaście, Elita Eliza jeden jeden trzy osiem, właściciel, on ma dostęp do konsoli jako jedyny, bo on założył serwer. Piotr Szymo, A tutaj jest... A tutaj jest kolejna tablica. To jest strefa robienia różnych rzeczy, N P enchantowania i takich o. A tutaj jest parkour. Spróbuję nawet go sobie... Kurde. Spróbuję go sobie... No nie, no latanie mi się odpala. Włączę G M zero, żeby lata... latanie mi się nie odpalało. W ogóle tu jest no fall na, ym, na tym serwerze, więc to jest, jest ym, ym, tryb trudności normalny. I trochę spawn nieraz jest poniszczony przez creepery. To jeszcze zablokujemy, bo są dopiero beta testy serwera. Ym, no i ym, ten. Co ja jeszcze miałem? Tutaj jest ym, cztery kratki, trudny skok. Dobra, trochę trapdory pomagają o trzy piksele. Przywołano nowy byt. Administracja nie odpowiada, a to pewnie tam na... No, to tam o. No i cztery kratki na ostatnim oczywiście. <gasps> Jest! Napisz do admina na Discordzie, jak skończysz parkour. I wyślij screena z parkura. Chodzi o to, że już tutaj skończyłeś parkour, tych tabliczek wyślij screena. A Discord kiciuś, hashtag jeden pięć osiem trzy. Ym, jeszcze pokażę ten P V P. Administracja nie odpowiada za stracone itemy oczywiście. Jesteś na P V P, jak się wejdzie na spawna. Witaj na spawnie. Jak, a tutaj jest, opuściłeś teren spawna. Y, tutaj jest beczka. Można tutaj oskoczyć, a jak się, no, jakby na przykład poty lub jakieś tam refile się skończyły, to można uciekać z beczki. Chyba że ma się perły, można perłami się wytepać. Można wpaść do lawy. No takie tu są urozmaicenia w tej beczce. Dobra, ale no, wyszedł z gry. Dobra, to jest jakieś takie ognisko, to są dekoracje. Mapa oczywiście nie jest z internetu. Mapy z internetu są o wiele, wiele ładniejsze i tak. Tutaj jest beczka, w której nic nie ma. Może bym dodał jakieś urozmaicenie typu sypki śnieg. Więc niestety w tej beczce trzeba nosić skórzane buty. No, jednak czekaj. Dobra, niech tak będzie, nieważne.
Dobra. I wiem, co jeszcze zrobię. Niebieskie szkło. Woda. Dobra. Tutaj będzie taki trap. Dobra. Wiem, co jeszcze zrobię. Tutaj dorobię. Takie tajne przejście, to też będzie urozmaicenie. O nie, nie. To ja mam skopiowane. To mam ja skopiowaną mnie, ta też jest. O, ta nie jest. Jakby ktoś się pytał, jak kopiować tabliczki z napisem, to na przykład coś piszecie, klikacie C T R L plus ym, scroll, macie N B T. I tutaj macie takie coś. Dobra. Ym, lekkie mam lagi, <laughs> znaczy nie lekkie. No, bo nie mam Optifine'a na jeden siedemnaście. O nie, to trzeba tak. To trzeba tak o. Dobra, niech będzie tak, nieważne. I tutaj nastawiamy milion obrazów, żeby, żeby trochę było szukania taj... O nie, stopię się. Żeby trochę było szukania tego tajnego przejścia. Myślę, że wystarczająco będzie szukania. Jakiś parkour zrobię. Nie, nie trapdoor. W ogóle jest kit, są kity. Kit gracz, kit, V I P kit, elita kit, sponsor kit. Ja w ogóle przetestuję te kity, bo ja testowałem tylko kit gracza. Widać, że cały czas jakieś nowe rzeczy dochodzą. Kit gracz jest taki, to już wiem. Ten. No, a dobra. Ym, przetestuję kolejny kit. Kit V I P. Mm, ten jest już lepszy. Kit Elita. No, ten jest jeszcze lepszy. Ciekawe, jaki będzie kit A. Kit sponsor. No, też jest dobry.
Był tutaj kit właściciel, ym, który ma zbroję netherite'ową ochrona tysiąc, komendą zrobioną. Ale już go nie ma, bo jest, bo był taki bug, że gracze mogli go brać. Dobra, dobra, no to ja bym, ja bym na przykład zrobił parkour. Nie wiem. Nie, nie z tego. Na przykład z tego. Z tego, no halo. Z tego by byłoby fajnie. Dobra, ym, to nie mam. Ile ja mam tych F P? No w końcu mam normalne F P S-y. Przynajmniej normalne jak na mnie. Dobra. Tutaj na razie łatwe skoki. Dobra, tutaj będzie trochę już trudniejszy, bo trzy kratki, tutaj, tutaj trzy kratki też, ale trzeba skoczyć. Znaczy, no zawsze trzeba skakać, ale to jest jeszcze na jedną kratkę wyżej. Tutaj trzy kratki, takie kolejne. Okej. Tutaj będzie skok na, na taką sto osiemdziesiątkę. Trochę się pouczyłem sto osiemdziesiątki, ale nie wiem, czy mi się uda na odcinku. Na odcinku mi się chyba nie uda, jak zwykle. No nie. Nie no, bo na odcinku to ja się boję <laughs> robić sto osiemdziesiątki. Dobra, łatwo. Tutaj będzie skok na... Czekaj, tutaj jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, tutaj będzie najtrudniejszy skok w Minecraft, czyli cztery. Da się skoczyć na pięć, ale chyba każdy zna tą taktykę skakania na pięć. To nie jest żadny lód, po prostu na przykład jest taki prosty parkour. Dwie kratki, dwie kratki, tak cały czas wyżej dwie kratki. Później skok na pięć kratek i, ym, i uda ci się przeskoczyć, dlatego że, ym, że trzeba nabrać odpowiedniego pełdu i ym, człowiek w Minecraft pokona tą barierę ym, ym, pięć, czterech kratek. Chyba pięć? No pięciu. Dobra. Okej. Dobra. No nie. Niechcący zniszczyłem swój własny parkour. Dobra. Okej, no dobra, ła-, dobra, łatwo. I będzie można się z tej beczki też wydostać, jak widzicie. Dobra. Okej. I pamiętajcie o subie i łapce w górę. A, jeszcze I P muszę podać. I P, ym, ym, nawet napiszę wam na czacie. Jeszcze, ym, jak wam nie zadziała te, te I P, to, to wpiszcie bucket m c kropka aternos kropka me. Jak też wam nie zadziała, to napiszcie na moim Discordzie. Pokazywałem wam Discorda. Jeszcze raz wam pokażę mojego Discorda. To jest mój Discord. Ym, ym, serwer jest bardzo często akty-, jest bardzo często aktywny. Ym, teraz nikogo nie ma. Ale serwer jest bardzo często odpalany, bardzo często rano jest odpalany. Ja się w ogóle zdziwiłem, że tak często serwer jest odpalany. Ale no nie, i mi laguje. Ile mam F P S-ów, aż muszę... O, dobra. Normalnie to tak mam czter-, trzydzieści, nieraz czterdzieści jeden F P S, bo mam s-, ym, bo mam słaby komputer albo coś mam popsutego. Nie wiem, czy mam słaby komputer albo <laughs> mam popsuty komputer. Ale dobra. Nie, znowu mi zacina. Ja chcę w końcu Optifine'a na jeden siedemnaście, nie będzie mi zacinać. Bo na Optifine tak zwykle to m-, już mam siedemdziesiąt F P S-ów, z tego co pamiętam, nieraz nawet sto, ale nigdy nie przekroczyło bariery sto dziesięć F P S-ów na Optifine. Spróbuję jeszcze raz przejść parkour. Nikogo nie ma na serwerze, więc nie wiem, czy mnie zaraz nie wywali z serwera, ale nie powinno.
No i sami widzicie, nawet tutaj, nie, nawet jest World Edit, ale to każdy serwer ma. Jak jakiś serwer nie ma World Edita, to naprawdę nie wiem, jak, jak wygląda budowa spawnu. Znaczy, spawn nie budowałem World Editem, bardziej, bardziej beczkę budowałem um, World Editem, z tego co pamiętam. Um, albo, ej, nie, nie, ja nie robiłem beczki. E, tutaj nic za bardzo, znaczy ja tylko wyrównywałem teren World Editem i, i tutaj był spawn robiony World Editem, ale to nie ja robiłem. I, troch, i trochę administracja tu ma swoją własną bazę taką. Ym, I tą bazę też robiłem bardzo dużo World Editem. Raz prawie niechcący zlagowałem serwa, bo World Edit jest trochę pobugowany na Aternosie. Chyba każdy to wie. Kurde, teraz jakoś nie mogę sto osiemdziesiąt. Ym, muszę być <laughs> cicho, żeby zrobić sto osiemdziesiąt. Dobra, S. Tutaj były drabinki, ale, ale ktoś ym, zaczął przemieniać tak parkour z diamentowych bloków na takie, na takie szkło i trapdory. Ym, a dlatego, że ym, no ładniej jest tak, a, a chciałem, żeby, żeby, bo te drabinki psuły cały wygląd tego parkouru przez to, więc dlatego zrobiłem to z trapdorów. Cztery kratki, trudny skok, muszę tam dolecieć. Dobra, tutaj nic nie było, ja na pewno nie cheatowałem, odbierz nagrodę, tu jest. Napisz do admina na, na Discordzie, jak skończysz parkour i wyślij screena z parkoura. Discord to jest kiciusz, hashtag jeden pięć osiem trzy. Dobra. Um, I czekaj, gdzieś... Wi, um, witaj na bucket m c kropka p l, bo, mi się, bo oczywiście nikomu się nie podoba I P. Um, na przykład jak ktoś chce mieć I P craftbot kropka p l, to niestety jest I P craftbot aternos kropka me i to się nikomu nie podoba. Więc dlatego tutaj jest takie I P, jakie my chcieliśmy. Witaj na bucket m c kropka p l. No tutaj nawet macie I P, tylko zamiast kropka p l napiszcie kropka aternos kropka me. Losowy teleport. Ej, kto usunął listę warpów? Dobra, ktoś usunął listę warpów, ale na przykład jest warp ym, enchant. No, jest warp enchant. Jest chyba warp regulamin, chyba że ktoś go usunął. Ale chyba nikt nie usuwał warpu regulamin. A jest warp park, parkour? Ja go nie, nie, nie ma. A, no ale na przykład jest takie coś jak warp sprawdzanie. Ten warp jest tylko dla administracji albo rekru. Tutaj nie wiem, o co chodzi. Albo rekru. Jesteś sprawdzany, podaj anydeska. Brak, brak współpracy równa się ban I P, ban I P. Wylogowanie podczas sprawdzania równa się ban I P oczywiście. Więc ja stąd wylecę. No i to wszystko z mojego ser serwera. Chyba już tutaj wszystko pokazałem. No, wszystko już tutaj pokazałem. Chyba, cześć, ej, o, da się, nawet pokażę pluginy. Ile tych pluginów? Czy serwera nie będzie lagować? Bo słyszałem... Ej, co to jest? Czy ktoś już tu grał? Zwierzęta są super. A, no to fajnie. Czekajcie, ja tutaj coś zrobię. Ym. Różowe szkło. Czekaj, jajo przyzywają jące ko, kota. Dobra. I tutaj zrobi, zrobię takie coś, taką platformę. Jeszcze wezmę ryby. Yy, czekaj, nie. Czy, czy rybą tropikalną da się oswoić kota?
Pyta, czy może wystąpić do odcinka.
Nie, nie da. Dobra. Yy, Dobra, czekajcie, no to może ten, gdzie jest jakaś... No halo, czekaj. Wiadro, ale nie, na przykład dorszem, dorszem da się oswoić. Surowy dorsz. Dobra, i tutaj będzie siedział kotek. Dobra. Czekaj, jakoś by się... Mam... Dobra, nieważne, dobra, nieważne, nie będę pokazywał kordów kota. Dlatego, że pewnie ktoś tu przyjdzie. Dobra, i tak pewnie każdy już wie, gdzie przyjść, ale to nieważne. Dobra, tutaj w ogóle można spaść do... A, ten kanion już jest zwiedzony, ale jeszcze nie do końca. Jest tu jakieś żelazo, z tego co widzę, i tu nawet dużo żelaza. Tutaj były diaksy, ale już chyba są wykopane. Czekajcie. Enchant, leniwy kociak, knockback dwa. No kurde, dlaczego nie można dać knockbacka dwa na rybę? Jak trzeci? Może enchant, kociak, knot, knockback ym, i knockback ym, dwa, ale ten. Czekaj, może jakieś takie komendy. Dobra, enchantment, level, level, ym, dwa. Nie. O, o nie, czekaj, op, chciałem mu dać opa. No, tylko rybę chciałem zrobić. No dlaczego nie można dać knockbacka na rybę? A na patyk da się? W ogóle zaraz muszę kończyć odcinek, bo już trwa dwadzieścia trzy minuty, ale jeszcze spróbuję dać na knot, knockback na patyk, enchant, leniwy kociak, knockback dwa. Nie da się, dobra, no to to jest koniec tego odcinka i e.